Like a Hellcat.
No to ja jestem Biała Kogucica. Dzisiaj jest opening na moim kanale. No, nazwa jest taka też, bo miałam kanał Mafinka 67, ale mam nowy, tak wyszło. Dzisiaj jest duży opening, to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Dobra, to tworzymy sobie, mamy tu fioletową 13, 14 tutaj. Mamy jeszcze w sklepie, przepraszam, chrypę. Tutaj tą fioletową, dobra. Może jakaś legenda, dobra. Zaczniemy tutaj. Nic ciekawego. Idziemy tutaj, otwieramy. Chociaż jedną postać błagamy. Szelka 15, dobra. Nie ma nic ciekawego. No, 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 no. Nic. Jeszcze mamy 7 skrzynek. 4, 6. No, dlaczego nic nie ma? Zostały dwie skrzynki. Nie ma. I ostatnia skrzynka. A przed tą jedną skrzynką zagram sobie rundę. Najlepszą postacią, którą mam, to Szelką, jeszcze na solo. I lecimy z tym koksem. Dobra, jesteśmy, lecimy, lecimy. Ty. No, to był fokus, to był ludzki fokus. A, dobra. Minus będzie 3, o nie, 4 aż. Dobra. Ostatnia skrzynka. Nie, to było strasznie chamskie. To było smutne.
Nic już nie ma. Dzięki za oglądanie tego pierwszego odcinka na moim kanale w takim stylu, w grze jakiejś, a nie jakiś vlog czy coś. Dzięki za oglądanie i cześć, pa. Zapomnijcie oczywiście zasubskrybować mój kanał, zalajkować i wbić na Instagram. No i cześć, pa.